Witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny filmik, na którym przedstawimy nową kolekcję, tak naprawdę nie nową, ale w Polsce jej nie było dostępnej. Kobiece Euro dwa tysiące siedemnaście Holandia. Album był dostępny tak naprawdę tylko w czterech krajach: Szwecji, Belgii, Holandii, Norwegii. Ja go mam jak zwykle z wymiany. Tutaj mamy właśnie naklejki z tej wymiany. Odpakujemy, zobaczymy, co tam mamy. A na razie prezentacja samego albumu. Troszkę naklejek w nim już mam, tak jak logo Panini, samo logo, piłkę. Tutaj mamy terminarz. Same mistrzostwa odbywały się w Holandii. Tutaj mamy kwalifikacje. Drużyna holenderska, Norwegia, Dania, Belgia, Niemcy, Szwecja, Włochy, Rosja, Francja, Islandia, Austria, Szwajcaria, Anglia, Szkocja, Hiszpania, Portugalia i tutaj mamy historię euro. Tak jak widzicie, album jest bardzo prosty, klasyczny, mi się bardzo podoba i zobaczymy, co tutaj mamy za naklejeczki. Fajne jest to, że jak przychodzą listy z Anglii, to jest please do not bend, czyli prosimy nie zginać. Ok, jedna paczka, druga paczka i puściutko, nic więcej nie ma. Ok. Hmm, koperta w kopercie, przydadzą się puste koperty. Niemki, Belgijki, Dunki, Norweżki, Holenderki.
Islandki. O, i widzimy, naklejka jest kompletnie nowa, a jest ucięta i już by ktoś na lastykę, że miał problem. Dla mnie to nie jest żaden problem. Francuski, Rosjanki, Włoszki, Szwedki. I na tym kończymy. Tak jak widzimy, troszkę tych naklejek nam przybyło. Mamy album, który już też jest troszeczkę mniej lub bardziej wypełniony. Także dziękuję za oglądanie i do następnego filmu.